Cicho. Witam Was serdecznie. Jesteśmy na gali Freak Fighters. Tutaj z e, Lasuczitą, proszę bardzo.
Cześć!
Wszystko przygotowane. Tutaj mój psychofan też jest. No tak, to by się... Kordacki, bez Kordackiego by się nic nie odbyło. A my tutaj jesteśmy, czekamy, bo będziemy prowadzić tą galę. E, tam jest, e, tu proszę bardzo, cała obsługa. No i oczywiście oktagon, oktagon trójkątny, podświetlony, prezentacja zawodników, korwety,
Tajemnicza Monika. Monika.
korwety, którymi przyjechałyśmy. Ja przyjechałam tą żółtą korwetą, także zajebiście.
Tajemniczy Mateo.
Ja przyjechałam żółtą korwetą, tak wygląda.
Penny.
Takimi korwetami wjechałyśmy.
Filip Myśliński.
I drugą korwetą. Krzyczą, krzyczą, musi, muszę wrócić do studia. Krzyczą, krzyczą, muszę wrócić do studia. I tymczasem jesteśmy w studiu, przygotowani do pracy.
Tak, jesteśmy przygotowani i oglądajcie, kochani, bo będzie